Cukinię ścieramy na grubych oczkach tarki wprost do sita, następnie solimy i pozostawiamy do osączenia na pół godziny. Tak samo ścieramy cebulę. Cukinię dokładnie odciskamy. Osuszamy na papierowym ręczniku. Do cukinii dodajemy rozdrobniony serek feta, posiekany szczypiorek, koperek oraz natkę pietruszki, startą cebulę. Wlewamy lekko rozmącone jajka. Dosypujemy mąkę. Doprawiamy wedle uznania pieprzem, ewentualnie solą i wszystko dokładnie wyrabiamy. Na patelni rozgrzewamy około półcentymetrową warstwę oliwy. Za pomocą łyżki nakładamy na patelnię placuszki. Smażymy jakieś pięć minut, raz obracając. Placuszki zrobiły się już rumiane i chrupiące. Zdejmujemy z patelni. Osączamy z nadmiaru tłuszczu na ręczniku papierowym. I gotowe! Smacznego!